Moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ, a to jest tydzień ze snajperem. Dzisiaj po pewnych perypetiach pod tytułem najpierw crash serwera, a potem 15 klatek bez nagrywania, co obawiam się, że w nagrywaniu by było 10, bo zawsze nagrywanie zmniejsza mi ilość klatek o 5. Udało mi się wreszcie przyjść do nagrywania. No, umrzyj, szpiegu. Halo, proszę umrzeć. Dziękuję. Tak więc serwer jest oczywiście mój, jakby ktoś jeszcze o tym nie wiedział, no to
Saber, to za to, że
No i dlaczego ten
mówię.
nie myślę, że nowych głosów nie daje.
tryb? Ten tryb jest beznadziejny, jest najgorszy na świecie.
Oj, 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 tam był szpieg. Serwer jest oczywiście mój. Mapa to zgodnie z obietnicą, jaką ostatnio dałem jednemu z widzów, to The Grot Keep. No i co? No i myślę, że jutro mogę uzbroić się w jakiś set, który, że tak powiem, wy mi wybieracie, więc dajcie znać w komentarzach, co chcecie, żebym tam się...
Au. No i głowy.
Wow! Co chcecie, żebym tam się dozbroił na następny odcinek. Trochę mniej ludzi, bo myślę, że niektórzy się nieco mogli zniechęcić przez te problemy z serwerem. Bardzo przepraszam, niestety nie mam na to żadnego wpływu. Smuteczek normalnie, bo nic innego powiedzieć nie mogę.
No nie.
Ale było przynajmniej parę osób, które do tej pory nie miały okazji zagrać, bo słyszałem tutaj jakieś ucieszone, zadowolone głosy.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Jej, gram z Zygfrydem i takie różne inne szczęśliwe, że tak powiem, wydarzenia.
To było niezłe.
Tak więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, przynajmniej w niektórych przypadkach.
To mi tu się tam kitrały.
O ty, ty mięczaku, ty.
To był ten, dzwon zmarłego, jestem tego pewien niemalże.
No i co ty robisz? Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Skał za tobą.
Nie ma mnie.
Skał za tobą! I snajper teraz.
Czami nie spamuj tyle.
Wreszcie mięczek.
Dziękuję.
Będę.
<laughs> Normalnie foch, tak? Nie mogą. <laughs> Jakieś dziwne hasła do niektórych się pojawiają przy wypowiedziach. Nie mam pojęcia, z czego to się bierze, to jest bardzo dziwne.
Help.
Tylko na tej mapie się to dzieje. <clears throat>
Won!
Wow, wow, wow.
Panie medyk z patelnią, won! No nie no. Jestem pęcki od medyka, jeszcze patelnią.
Kudim tam płacze, ktoś tam inny widzę też na czacie jeszcze. Czy Kudim płacze tekstowo w sensie? No co za niefart.
Panie medyk, proszę umrzeć. Won z patelnią.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Co się podpali tutaj strzałę? Nie, ale lipa. Trochę po skramblu widzę niefortunnie dla nas.
No ja nie mogę.
Ojej, ojej, ojej.
Panie demomanie, proszę nie kampić.
Musisz komentować każdą osobę, jaką zobaczysz?
Nie.
Fajnie.
Ale hejter, lol.
<laughs> Co tu się dzieje? Lol. <laughs> Dostałem z patelni. A czemu nie mam... Chciałbym mieć patelnię kuriozum. Są takie w ogóle? O, ale to byłby wypas. Każdą klasą bym biegał z patelnią i zabijał ludzi. Chyba każdą klasą można mieć patelnię, nie? Tak mi się wydaje, że przynajmniej. Niebieski, co ten demoman? Proszę się wykrwawić! No, kurde bele. Halo, proszę nie spać na respie. Dziękuję. Co ten medyk? No!
Chodź, kanapkę mam, chodź, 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 chodź.
Krytyczna szynka. Czy ja też mam szynkę? Nie, nie mam szynki.
No, zabrał.
Ech. No, plamienne ostrze trochę mniej obraźliwe. Może zmienię to plamienne ostrze. O, szachin szacha wezmę. Dawno tego nie używałem. Oj, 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 oj. O! Randomowa strzała jest dobra, jeśli trafi kogoś. Co ten tak ladży po prostu? Co to było za dziwne ten... Oj, oj, oj.
Ojeju.
Ale dostałem niefortunnie. Jasny gwint. Chyba trzeba będzie scrambla w ogóle zrobić. No takie trochę nierówne. On jest tylko jedna osoba ma więcej niż 10. No dobra, dwie. A u nich co? A u nich prawie cały team. Dobra, robimy scrambla, bo nierówne teamy są.
Golem pod krytykiem.
U nich tylko trzech ma mniej niż 10, a u nas tylko dwóch ma więcej niż 10, tak więc... Był scramble? Nie wiem, czy mi się zabugowało, że ta muzyczka ciągle leci?
No nie, zamienię się. Ja chcę do blue, halo.
A nie, myślałem, dobra. Dobra, scramble chyba był. Czami jest w czerwonych, chudym w niebieskich. Ojejku, będzie bitwa kochanków. Normalnie smutne. Tak.
The control point is being contested.
<laughs> Siła wyższa. <laughs> O, Kudim i Czami muszą być przeciwko sobie. Ja zmuszam ich, żeby nie współpracowali. Taki jestem zły. Zygfryd nie dba o romanse widzów. Normalnie tak możecie mówić.
Czego wy tam na ich nie wbijacie?
Proszę nie podlecieć. Czami.
Proszę się nie ruszać.
Dziękuję. Jeszcze raz?
<laughs>
Fajnie, że się nie ruszałem, nie? Ale dobra. Czami, dobry metyk. 2 na 10, polecam. Znaczek jakości Zygfryda Q. Co to ma być?
To uleczyłem cię na przykład, widzisz?
No ała, ała. Ja, wtedy tylko 25% obrażeń więcej, jeśli mam więcej niż połowę HP.
To z szynką!
Bandytom z buszy nic nie powiedziałem. Nie, myślę, że Shakin Chuck będzie najlepszym wyborem do takiej krótkiej walki. Dorywczej, że tak <laughs> powiem. Aczkolwiek dziwnie to nie zabrzmi. No, przejęli punkt, ale może podobnie szczęście nie damy im tu. Oj, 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 oj.
Gruby, dobrze to wykombinowałeś, naprawdę.
Sio!
Plan roku.
Ajajaj, dostałem od żeberka. <laughs> Random crit. Foch. Niesprawiedliwe. Co to są te random crit w ogóle? Na czym to polega? Ja się tak nie bawię. Jejku, ktoś tam grubo biega. O, jaka ekipa. O, trafiłem żeberko. <laughs> Haha, zemsę słodka. Skąd ten demon się tam wziął? Ojej, ojej, gdzie są schody? Jak to tu wejść? O, tu był ten demon one. Nie widziałem go, ale lipa. Ale lipa. Co, można psa nazwać, a szynki nie można nazwać? Co wy nie umiecie jednego Waneksia zabić? Trzech go bijecie? Kudim, co to była za teleportacja?
Nie ruszaj się na przykład.
Lol. Ja pierdzielę, nie miałem go trafić. Dziękuję. A, tu się będę kampił.
Dobrze.
O, trafiłem, trafiłem, dziada. O! Jak? Aha, oni w drugim punkt przejmowali, ja tego broniłem. No, dobry jestem. Bardzo, polecam.
Brawo ja, <laughs> jak to się mówi. Oj, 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 oj. No, ale zabiłem kogoś tam nawet. <laughs> Hahaha, ciekawe, chyba medyka. Całkiem nieźle. Bronić punktu do boju. Ech. To seta na jutro to w ogóle widziałem, że ktoś napisał pod poniedziałkiem jeszcze ze snajperem, że czekał na to 7 tygodni, żeby mi powiedzieć jaki set, więc w sumie jakby się tak zastanowić, to chyba wybiorę jego set, że tak z dedykacją normalnie, skoro aż 7 tygodni czekał, żeby mi ten set zaproponować. No ale możecie i tak pisać, to z dzisiejszego i jutrzejszego odcinka wybiorę, co będzie w pojutrzejszym odcinku, że tak to ujmę.
Demo u góry, po lewo.
Czemu by nie, więcej opcji to
Na środku teraz.
większe możliwości. O, ja dostałem z kuszy krzyżowca, znowu dostałem.
A to chudy, kurde.
A, zabiłem go.
Alert! Our last control point is being captured.
Co się dzieje?
Wyzwiska na czacie. Halo.
Gdzie?
Nie widzisz?
Nie, kto pisał?
<laughs> Sorry.
Jakie wyzwiska? Tak? Gdzie? Dziwne, może tu mam.
Ends in 30 seconds.
Nie, no nie widzę tutaj też żadnych wyzwisk na czacie. Nieważne. Ty, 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 ty. O, ale bania! No nie. No nie. <laughs> Smutam.
No jak to się dzieje, no? Bullshit.
W ogóle Sołtys mi tu proponował, że mi wyśle kod do bety gry Paladins. Paladins? Jakoś tak to się nazywa. Sam się zapisywałem, ale nie udało mi się niestety dostać na razie żadnego kluczyka. Smutno mi, ale trudno się mówi. Była jeszcze jedna taka gierka w tego Paragon. O, do Paragona też się zapisałem, ale też mnie nie chcą w becie. Do Overwatcha też się zapisałem. Ech, ja mam <laughs> pecha do tych wszystkich otwartych bet, do których się zapisuję, bo już kiedyś tam się zapisywałem do innych bet, innych gier. I też mnie tam nie chcieli, więc <laughs> chcą, żebym wydawał pieniądze na gry, a nie chcą mi tych gier spróbować, więc no nie polecam generalnie grania w bety. Wiem, że niektórzy też dostali kluczyk do bety Dooma nowego. Też im mega zazdroszczę, bo uważam, że bardzo Doom nowy mnie interesuje, ale to jest jedna z tych gier, które no wyglądają ciekawie, ale nie odważę się jej kupić, dopóki nie wypróbuję, bo mam bardzo mieszane uczucia.
10 seconds.
Szczególnie, że no o ile na konsolach to może multi zrobić furorę, o tyle na kompie, znaczy na PC-cie to właśnie jest dużo odnoszących sukces tytuły takich jak, no nie wiem, właśnie chociażby Team Fortress, CS i takie tam inne, że tak powiem. LOL?
I takie tam inne, więc no według mnie na PC tak jest o wiele większa konkurencja, jeżeli chodzi o strzelaninki. Szczególnie jeśli chodzi o tryb multi. Więc no może się okazać, że po prostu Doom nie przeżyje tutaj konkurencji. Czy też nie przetrwa, jak zwał, tak zwał. No ile on ma HP? Ja pierdzielę. Więc byłoby miło, jakbym faktycznie do tych paladynów. W ogóle ponoć system rozdawania kluczy do bety działa tam tak, że jak wbijesz trzeci level, to dostajesz 3 nowe klucze. Jeśli tak jest, to bardzo fajnie i te klucze pewnie rozdam na grupie w jakichś ogłoszeniach po prostu randomowych. Oj, dostałem z skrzynki. Tak więc czemu by nie? I w sumie Paladins, czy Paladins nie ma być docelowo też gierką free to play? Jeśli tak, no to oczywiście dobra, kolejna świetna pozycja do właśnie serii mojej free to play, gdzie pokazuję wam darmowe gry, nawet tylko że no, ona będzie na Steama, no właśnie. Na razie to są gry na Steama tylko, więc... Ja pierdzielę, co się dzieje? Czemu ja zacząłem krwawić? Aha, bo miał postońskiego tłuczka. No niedobrze, niedobrze. Dla mnie niedobrze, tym bardziej, że dałem skrócony czas odnowienia życia, znaczy skrócony czas respawnu tak zwany. Więc no, niekoniecznie mi to może tutaj się udać przyjąć, ale się udało, bardzo dobrze.
Easy. Co? Co?
Co za frywanie.
Co?
Co się stało, że co?
Nie wiem.
Co?
Rezurekcił mnie i to ostro.
Kto?
W Nexie.
Scramble? No dobra.
Nie.
Nie no, w sumie wygraliśmy już dwie rundy z rzędu, to faktycznie troszkę podejrzane. Nie wydaje mi się, żeby były dużo różne staty, ale dobra, niech będzie.
Mission begins in 10 seconds.
Uuu, poleciała. Szczała poleciała. Strzelam ze szczały. Lol. To był całkiem randomowy strzał, że tak powiem. Ale się udało. I kogoś zabiłem.
We have captured the control point.
A! O, dzięki. Jeszcze raz, jeszcze raz. Dziękuję. A, widziałem, że tu pyra biegnie, ale nie udało mi się jej złapać.
Co się dzieje? Jaki pogrom. I teraz to są nierówne teamy chyba dopiero. Oj, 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 oj. Również mnie pogardził jakimś medyczkiem i leczonkiem. Co ten szpieg tak się na mnie uwziął? On ma teraz dwóch zmarłego odpalony. Więc ja wiem, że zaraz gdzieś się tu pojawi skubaniec. Tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Co się stało?
Wow, co znowu za demon się pałęta? Gdzie on jest? Co za walka? Ogień! <laughs> Wow, najpierw dostałem z kuszy, potem z łuku, nieźle. No, czemu tam żadnych headshotów nie ma? Halo, proszę dostać w głowę. O, dosiągnął mnie. <laughs> Niedobrze. O tym poleciał. Niezły lot. Dawać, get wrecked normalnie. O, piknie. Get wrecked.
Zrób Scrabla.
Dopiero co był.
Nie!
Hehe.
No nie.
Mission begins in 10 seconds.
Co tu jest napisane? Stand still for your headshot. <laughs> Haha, dobre, dobre. Podoba mi się.
3, 2, 1.
I want to believe, tak, dokładnie tak. Gdzieś już to widziałem, ale myślałem wcześniej, że to jest kawałek po prostu wystroju mapy. Bo na CTF 2 Fort Invasion, czy jakoś tak jest, przecież takie plakaty są. No tu się okazuje, że to ktoś takiego sobie szpreja ustawił. No kurde, nie trafiłem tego skauta, miałem nadzieję, że tak też się stanie. Kogoś tam trafiłem teraz, ale nie wiem kogo. A, asysta, piknie.
<laughs> Jednorodny.
Uciekaj, żeberko! Uciekaj! Ratuj... A nieważne. Chciałem cię ochraniać, ale za późno się odwróciłeś. Dostałem z kuszy krzyżowca od Kunima. No to w ogóle kusza krzyżowca to jest fajna broń, lubię ją. Polecam generalnie. Super na meda. Ofensywno-defensywna. Och nie, przejmują B. B jest tutaj, nie? Tak.
O! No kurde, bele, myślałem, że jeszcze to przeżyję, ale mi się zdenerwowało, no. Ileż można tych HP mieć normalnie i żyć. Ojej. O, zdominowałem.
O kogo się zablokowałem?
No, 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 no! Fuh. Co się dzieje? Ja tam jeszcze asystę jakąś, no nieźle. Zdominowałeś mnie Kudim Chamiego, lol. Jakie obelgi. <laughs> Są obelgi level grupa Zygfryda.
To nie uciekaj, mięczaku.
<laughs> Chodź, ja przyjdę, gdzie jesteś?
No, na górce.
Ja zginąłem wcześniej przez jakiegoś barelsa. Co to ma być? Ostatnie życie może, co? Bo 20 minut mija. Dobra, do końca tej rundy może zagramy, no. Wow, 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 jaka ekipa. Nie wiem, czy to nie było dzwon zmarłego, jak go tam dziabłem. Ale na razie nie mam czasu się oglądać normalnie. Słyszałem gdzieś tu przed chwilą dezaktywacji dzwonu zmarłego. A, co za pech, że miałem ten.
Tym się da szarżę robić?
Jak mu tam?
Tą kuternogą, czy nie?
Tak, kuternogą chyba się da. What? Jak nam tu wbił na punkt?
To są te same buty, tylko różne skiny do nich.
Proszę się wykrwawić. No, prawda. Kuternoga to jest tylko inny skin chyba dla tych małych butów, czy jak to tam.
Na odwrót.
Nieprawda, nie da się.
Ale do szarży potrzebujesz tarczy przecież, a nie kuternogi.
O, właśnie tarczy nie mam.
No to bez tarczy nie zrobisz szarży.
Jestem biedny. Słabo trochę.
O ile tego, ja pierniczę.
Chyba jestem biedny, mnie nie stać na tarczę.
Co się stało?
Dlatego.
Halo, punkt, brońcie, nie? Ach. Dobra gra, GG. To ja się z wami żegnam, dzięki wam za towarzystwo, zapraszam oczywiście do grupy Zygfryda, zapraszam do zostawiania subów, jeżeli chcecie więcej odcinków z Team Fortressa.
GG easy trochę tego.
No i co, wyczekujcie ogłoszeń, jeżeli chcecie być na następnym odcinku. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego. Hej!
Mission begins in 10.